Siema. W dzisiejszym odcinku jak zdać Saic. Na początku stabilizator kompensacyjny. Lecimy na szybko. Po pierwsze, co to ma robić? Ma to dawać na wyjściu jakieś tam stałe napięcie, tak? Zadanie z, z kolokwium. Na wyjściu musi być dziewięć woltów. Przyjmujemy te same dane, co były na kolokwium. Ok, jak to zrobić? Trzeba tutaj teraz zaprojektować jakiś układ, który dam na, da nam na wyjściu dosyć stabilne, niezależne od obciążenia, um, zasilanie dziewięć woltów. Ok. Zaczynamy od tego, że chcemy to, musimy to z czegoś napędzić, czy też zasilić, czyli musimy mieć jakieś tam napięcie wejściowe. U wejściowe. No i jedziemy nasz układ. Po pierwsze jakiś stopień regulacyjny, czyli tranzystor bipolarny N P N, czyli na wyjściu emitera jest e, wyjście naszego układu. Jak ktoś nie ogarnia, tu jest kolektor, emiter, baza. Top. Do tranzystora doprowadzamy sygnał wzmocniony. Wzmocniony czym? Tak jest właśnie, wzmacniaczem operacyjnym. Wzmacniacz operacyjny ma dwa wejścia, wejście plus, wejście minus i teraz do wejścia plus podajemy napięcie jakieś stabilne. Jakieś stabilne, niższe od naszego napięcia wyjściowego. Skąd wziąć takie napięcie? Ano z diody Zenera. Dioda Zenera ma taką właściwość, że przepuszcza prąd zaporowo, ale tylko do pewnego napięcia. No więc tutaj mamy jakieś stałe napięcie. Jeszcze nie, bo musimy diodę zasilić. Jak to zrobić? Puszczamy tutaj przez rezystor linię do naszego zasilania. Ok. Druga rzecz, będziemy potrzebowali jakiegoś układu próbkującego, czyli tutaj naszej pętli sprzężenia zwrotnego i zrobimy to na zwykłym, najprostszym na świecie dzielniku rezystorowym. I tu do masy. Ok. Ponazywajmy sobie to jakoś. Tutaj R jeden, R dwa, R trzy i tu jest nasza dioda Zenera. Ok, to jest nasz gotowy układ stabilizatora kompensacyjnego. To znaczy kompensacyjny właśnie, że ma układ sprzężenia zwrotnego i e, mm, przez to jest bardziej stabilny. E, dobra, pierwsza rzecz, zaczynamy dobrać Diodę Zenera. E, możemy sobie ją wziąć z, e, oczywiście z naszego szeregu E dwanaście, najpopularniejszego. Dioda Zenera musi być, mieć po prostu niższe, niższe napięcie Zenera niż nasze napięcie wyjściowe, czyli może to być e, trzy dziewięć, cztery siedem, pięć sześć, sześć osiem, e, czy to nawet osiem dwa. E, aczkolwiek w tym zadaniu było to już e, przyjęte i e, dostaliśmy u Zenera sześć osiem wolta, z tego co pamiętam, sześć osiem wolta. Dobra. Pierwszy punkt za nami. Drugi punkt, trzeba zasilić diodę Zenera. Tak, zasilamy ją tutaj z naszego napięcia wyjściowego, które znamy, przez rezystor do diody. Co znaczy zasilić? To znaczy dobrać tak ten rezystor, żeby na diodzie Zenera był prąd nie większy niż pięć miliamperów, no bo taki ona przyjmuje. Także dwa um, prąd diody Zenera musi być mniejszy od pięciu miliamperów. Ok, jak to zrobimy? No mamy tutaj rezystor, rezystor ogranicza prąd. Um, mam nadzieję, że wiadomo jest, jak policzyć ten układ. To jest po prostu zwykły układ bateryjka, rezystor, dioda, na przykład L E D, nie ma znaczenia. Hop, dziewięć voltów. Jak ktoś nie umie tego policzyć, to naprawdę jest, kończymy drugi rok Wydziału Elektroniki. Powodzenia. Ok. Także liczymy sobie R trzy. To jest różnica napięć, bo na diodzie Zenera mamy spadek sześć przecinek osiem wolta. Także tu nam spada sześć przecinek osiem wolta, tu musi spaść e, tyle, żeby było w sumie dziewięć, tak? Czyli dziewięć voltów minus sześć przecinek osiem wolta, hop, przez pięć miliamperów dostajemy dwa przecinek dwa wolta przez pięć miliamperów. No i tu z tego wychodzi czterysta czterdzieści, czterysta czterdzieści ohmów. Nie mamy takiej wartości w szeregu czterysta czterdzieści ohmów, także będziemy się posiłkować jakimiś innymi. Co jest blisko? Powiedzmy czterysta siedemdziesiąt, tak? Jakąś oczywiście większą, żeby ten prąd bardziej ograniczyć, nie mniejszą. Także czterysta siedemdziesiąt ohmów. Hop, to jest nasze R trzy. Ok, jedziemy teraz dalej. Będziemy tutaj potrzebować jednego wzoru do tego typu wzmacniacza, przepraszam, stabilizatora kompensacyjnego. Ten wzór to jest wzór na, na napięcie, napięcie wyjściowe. No i wygląda on tak.
U wyjściowe to jest napięcie diody Zenera R jeden plus stosunek na rezystorach R jeden przez R dwa. Ok. Um, I teraz tak. Um, co my potrzebujemy? Potrzebujemy dobrać wartości oporników R jeden i R dwa. E, przekształcając ten wzór, oczywiście zrobiłem sobie tutaj gdzieś to na boku, e, dostajemy taki wzorek na, e, na R, na R jeden, tak, na R jeden to będzie wzór, R jeden to będzie R dwa, stosunek napięć, czyli U wyjściowe do U Zenera minus jeden. Tak, z tego wzoru przekształciliśmy, dostaliśmy wzór na R jeden. Czyli tak, mamy wyjściowe, mamy Zenera, jedynka wiadomo, R dwa. Skąd wziąć R dwa? Szacujemy, tak? E, dobieramy sobie R dwa wedle uznania, to znaczy ma być, e, wartość ma być po prostu glans pomada. Em, warto, żeby to było po prostu większe niż tam jakieś dziesięć kiloomów, może to być kilkadziesiąt, kilkaset, nie ma to znaczenia. Chodzi o to, żeby po prostu tutaj w tym, e, w tej gałęzi nie płynął jakiś tam wielki prąd, żeby to były jakieś tam miliampery, ewentualnie mm, większe mikroampery. E, także dobieramy sobie R dwa. Mm, no i przyjmijmy, że to będzie, nie wiem, strzelam teraz zupełnie czterdzieści siedem kiloomów, tak? Czyli szacuję R dwa równa się czterdzieści siedem kiloomów. Hop. No i dobra, liczymy. R jeden równa się, tak, R dwa czterdzieści siedem kilo, stosunek napięć wyjściowe dziewięć do Zenera sześć przecinek osiem minus jeden. Dostajemy. Eee, I tu będzie tak, czterdzieści siedem razy dziewięć przez sześć przecinek osiem daje nam jakieś tam jeden trzydzieści dwa z groszami minus jeden, no czyli dostajemy czterdzieści siedem razy zero przecinek trzydzieści dwa to jest, zaraz sobie to policzymy, razy czterdzieści siedem to jest piętnaście.
piętnaście kilo oczywiście. Ok. Patrzymy sobie w szereg. Akurat mamy w szeregu wartość piętnaście, w przybliżeniu piętnaście kiloomów. Także mamy znaleziony rezystor R jeden, R dwa, R trzy, mamy napięcie diody Zenera. Wszystkie elementy dobrane. Jedyne, co jeszcze można było tu zrobić, to już nie było to w treści zadania, to jest jakoś dobrać napięcie zasilania, które jak widzicie nie ma wpływu na nic, w żadnym z tych wzorów nie mamy napięcia zasilania. E, warto to sobie przyjąć e, jako oczywiście, znaczy trzeba to przyjąć jako napięcie wyższe, ale nie tam o jakieś pół wolta czy o jeden wolt, tylko najlepiej e, chociażby o te półtora, dwa wolty. Skąd wziąć napięcie zasilania? No też z jakichś tam podstawowych szeregów zasilania, to są jakieś tam trzy, trzy, pięć wolta, dziewięć wolta, dwanaście, piętnaście, takie znajdziecie najbardziej podstawowe zasilanie używane w elektronice. No i tu byśmy sobie przyjęli powiedzmy dwanaście woltów. To jest zupełnie wystarczające, tak? Czyli tak, pierwszy punkt, rysujemy schemat, tak to można zapamiętać. Drugi punkt, dobieramy diodę Zenera, chyba że mamy podaną z góry, zadanie jest ułatwione. Trzeci punkt, obliczamy rezystor R trzy, który ma ograniczać prąd dla tej diody, tak? Dlaczego to jest tutaj? Równie dobrze moglibyśmy to podłączyć, ten rezystor tu, tak? I stąd pójść do diody, ale tu jest nam po prostu łatwiej liczyć, bo znamy, mamy założone em, to napięcie zasilania, nie musimy go szacować, no i wiemy, że będzie stałe, w końcu po to jest stabilizator. Także tutaj liczymy z prostego wzorku na rezystor do diody, e, wartość R trzy, no i R jeden, R dwa z, ze wzoru na napięcie wyjściowe, tutaj o tego głównego wzoru w stabilizatorze kompensacyjnym opartym na wzmacniaczu operacyjnym w tej konfiguracji. To tyle.